No siemano, moi drodzy, a więc znowu jesteśmy na nocny Skipa w Lewiatanie. Znowu będziemy zaglądać dzisiaj do śmietników krakowskich marketów w celu poszukiwania jedzenia, więc zapraszam was serdecznie. Więc tak, moi drodzy, idziemy znowu po raz kolejny raz do śmietnika i znowu mamy boksy. Widzicie, co my tu mamy? Bo ja już widzę, są jakieś twarogi, jakieś kluski, nie wiem, co to jest, makarony, pełno chleba dzisiaj jest. Pudła chlebów wyrzuconych. No i znowu jakieś warzywa, więc to będziemy, moi drodzy, wyciągać. Będziemy to pomału wyciągać i zobaczymy z bliska, jak to wygląda. No więc tak, moi drodzy, dzisiaj to mamy... Witam wszystkie osoby dołączające na czatu. Jednocześnie chciałem poinformować, że jesteście na kanale Jak przeżyć w Wielkim Mieście, gdzie pokazujemy, jak zrobić za darmo jedzenie z krakowskich marketów. Więc tak, moi drodzy, tutaj akurat mam jakiś twaróg dzisiaj. Dzisiaj to są jakieś znowu bułki hamburgerowe, jakieś kluski. Kluski to na parze.
Dziękuję za komentarz.
Co my tu mamy jeszcze? Makę mamy dzisiaj za darmo do zdobycia, jak widzicie.
Ej, robisz bitwę? Robisz bitwę?
Tutaj znowu też jakiś makaron. Kolejny boks.
Hej, robisz bitwę?
Tutaj mamy papryki, arbuzy za darmo. Co tu jeszcze jest?
Tak, przybiorę.
Znowu jakieś papryki i kolejne papryki.
No, zmyśliła.
A tutaj w tej skrzynce mamy dużo dzisiaj chleba, które zostało rzucone. Popatrzcie sami, ile tego chleba dzisiaj jest. To są wszystko odpisy z dnia dzisiejszego. Witam wszystkie osoby dołączające do czatu. Jesteście na kanale Jak przeżyć w Wielkim Mieście, gdzie pokazujemy m.in. jak zdobyć jedzenie za darmo. Więc tak, moi drodzy, to dzisiaj wygląda. Mamy trzy skrzynki jedzenia. Jedna skrzynka to całe jedzenie chlebów z dnia dzisiejszego wyrzucone. Druga skrzynka to arbuzy, papryki i tym podobne warzywa. A trzecia skrzynka to Jakieś maki cebulowe, kluski śląskie, bułki od hamburgerów. W dalszej części są jakieś twarogi półtłuste, makarony i tym podobne. Więc to tak, moi drodzy, dzisiaj wygląda. Jeżeli podobają się Wam takie treści i chcecie więcej takich filmów oglądać z live'ów, to zapraszam Was serdecznie na dzień jutrzejszy. To też będziemy skipować. Jeszcze nie wiem gdzie, ale na pewno będziemy skipować. Więc dziękuję Wam, moi drodzy, Wam za oglądanie. Jednocześnie chciałbym już Was zaprosić na fotorelację z tego dzisiejszego wydarzenia. Będziemy sprawdzać datowo, jak to wygląda, więc dzięki bardzo. Pozdro.